Ach, ale mi się dobrze spało. Czekaj. Ja śpię w pokoju Tymolowiko? What the fuck? Dobra, ej, czekaj. Ej, gdzie szkoła? Jezus Maria. Ej, Mateo, Mateo, wstawaj, wstawaj, wstawaj,
<laughs>
A, dobra.
dzisiaj szkoła. Szybko, śniadanie jeszcze, kotleta sobie wezmę.
Gdzie wszyscy?
Dobra, mam dwa kotlety na pierwsze.
Gdzie wszyscy?
Dobra, idziemy, nie ma czasu, przecież jest 7:50.
Dobra, chodźmy.
Gdzie wszyscy?
Twój stary nie idzie, nie wiem, idziemy. Szybko, szybko, dobra, idziemy. Dobrze, że jesteśmy blisko szkoły.
No chodźcie.
To chodźcie, chodź. Dobra, czekaj.
Co my mamy pierwszą matmę?
Nie, muszę zobaczyć.
Nie chcę?
Zobacz, ja mam plan lekcji chyba jako jedyny. Tak.
No.
Matematyka, sala numer 3. Lecimy tam. To jest 3?
No, dobrze pamiętam.
Dobra. Lecimy. Chodźcie, chodźcie. Trzeba zająć ławeczki. Dobra.
No.
Zajmij to. Dobra. Czekamy na tą starą... Nieważne. Dobra, czekamy.
Dobra.
Ej, no to kiedy ten głupi nauczyciel przyjdzie?
Dzień dobry, dzieci.
Nie wiem.
Mam was jak... Nie wiem gdzie. Dobra, dzisiaj będziemy się uczyć potęgowania, mnożenia, dzielenia, dodawania, odejmowania, wszystkiego.
Czyli coś, czego nie umiem. Dobra, nieważne.
Ja tak samo.
Nie rozmawiajcie.
Nie rozmawiamy!
No.
Mateo, chodź do pierwszego działania.
Ale frajer
Gdzie?
Powiedz mi, nie pisz na tablicy.
XD.
Mhm.
Adam ma 5 jabłek, a Zosia ma 5 jabłek. Zjadł 3, to ile razem mieli wtedy?
Czekaj. 7.
Dobrze, do ławki. Plusa dostajesz.
Drugi.
Ale chuj.
Igiplati, chodź tu.
Nie. No dobrze.
Igor miał 3 cukierki o 3 smakach. Malinowy, truskawkowy i malinowy. Ile było malinowych?
<laughs> Malinowy, truskawkowy i malinowy?
Tak.
Malinowych? Czekaj. Malinowych było 2.
Dobrze, plus siadaj do ławki.
Jest, dobra, let's go.
Dobra, sprawdzamy, kto jest na liście. Dobra, Mateo?
<laughs> XD.
Jesteś czy nie?
Jestem.
Dobra, to do ławki. Igiplati jesteś? Igiplati?
<laughs> Jezus. Tak, jestem, jestem. Dzień dobry.
Perli?
Nie ma.
Nie ma chyba.
YouTube Thompson?
Nie ma.
Nie ma.
No, ile was tu nie ma? Dobra. Mrówkojad. Teraz razem odpowiadacie, kto będzie szybszy. Mrówkojad zjada 10 mrówek dziennie. Ile zje w jeden tydzień?
100.
Źle, Mateo. Igi.
No 0. Bo ale czekaj, proszę pani, wie pani czemu 0?
Ta.
Bo ja wszystkie zjadłem. <laughs> Dobrze?
Dobra, dostajecie minusa.
Ty stara rudo.
Jezu.
Drugie zadanie.
Aha, dobra.
Tata lubi jeść bardzo dużo burgerów. Zjadam dwa burgery na tydzień. Ile tata zjada w ciągu miesiąca?
Ja proszę pani wiem. 0, bo ja wszystkie zjadłem.
Ta? Mati?
14.
Źle.
<laughs> Co mi pijesz?
Nie bijcie się, bo pójdziecie do dyrektora.
Masz problem? Nie ma żadnego chłopie. Znaczy bab. Dobra, nieważne. No dobra już. A ma pani siusiaka? <laughs>
Jeszcze raz tak zrobisz, to pójdziesz do pokoju nauczycielskiego.
No i gówno mnie to obchodzi, ale dobra. <laughs>
Dobra. Czy owady tańczyły sobie na balu? Nagle zjawił się nieproszony gość, czyli Igiplati i rozdeptał dwa owady. Ile zostało?
8.
Nieprawda, nie, proszę pani, nieprawda. Zostało 0, bo wszystkie sobie poszły. Bo się wystraszyły. <laughs> Co się stało?
Dobra, za rozśmieszenie mnie dostajesz plusa.
<laughs>
Dobra, teraz idziecie
A ja?
Twerk.
teraz do tablicy Igiplati.
No nie.
Ile to jest?
Ile maci? Co mnie bijesz? Stara babo.
Ile to jest?
Czekaj, muszę zastanowić. Wiem. Dobrze? Przepraszam, znaczy...
Co?
Pyk. No i idealnie. Pewna prawda, że to jest, no wiem, że prawda. No co ja mogę powiedzieć? Dobra, piąteczka, dziękuję, do widzenia. <clears throat>
Nie, to nieprawda. To jest 2 reszta 1.
Chodź tu, stara babo, chodź, co, masz problem? Co, no lubię ci książką i co?
Dobra, idę do toalety. Cicho bądźcie, głupie dwa dzieci.
A nie zesra się.
O, dzwonek, okej.
Onek.
Dobra.
Dobra, idziemy.
Ty coś już noc?
Co mam drugie?
What the fuck?
Co jest?
Czekaj, muszę zobaczyć.
Co mam?
Drugie mamy angielski.
Słabe.
No dobra. Czekaj, angielski jest w jedynce, dobra.
Aha.
O, już się boję.
Dobra, no to. O no.
Ej, ty wygląda na coś innego, ale dobra. Ej, czemu ma...
No, a my nie mieliśmy.
No, rozmarzę to.
Nie wiem.
Nie wiem, co my mamy. Chodź, dobra, siadaj. Dobra. Ech, no nie, znowu te nauczyciele się spóźniają, Jezus Mateo.
Good morning.
Hello, teacher.
To ciszę.
T-shirt. <laughs>
<laughs>
How are you today?
Hello, shit.
Użyj.
Coś ty powiedziałeś? Dobrze, dzisiaj będziemy mieć kartkówkę.
No jak to? To no, pierwsza lekcja?
O!
Kartkówkę?
Nie pisujcie z markaczem.
No.
Masz tu książkę, masz tu książkę i piszcie, macie na to kilka minut. Ja sobie pooglądam kociaki.
Przetłumaczę na angielski. Przyjeżdża
O ja.
i styl życia z mleka. Dobra. Kurde, jakby to napisać. Kurde.
Kurde.
Czekaj, co to było? Ale ten temat na angielski. I styl życia Kurde.
Dobrze, jak wam idzie, bo za niedługo się kończy lekcja, więc szybko to piszcie.
No nie, no proszę pana, jeszcze chwila.
Bo. Szybko! Macie mało czasu. Oh my god, co oni robią?
Proszę pana.
Tak?
Zepsuło się coś.
Jak się coś zepsuło?
No idealnie. Pyk, proszę, proszę pana, ja już napisałem. <laughs> Na pewno wszystko dobrze. No. A ty na to jak myślisz?
Nie wiem, mi się skasowało.
Aha, no to masz problem.
O.
A ja na pewno mam dobrze, no co ja mogę powiedzieć?
Dobra, teraz posprawdzam. Bądźcie cicho, jak ktoś się odezwie, dostaje jedynkę. Dobra, pierwszy.
Ej, ja to miał być... Ej, to jest Polak, czy to jest Anglik?
Anglik.
O kurczę.
Mati, tu mnie nie oszukasz, dostajesz pałę soczystą.
A.
Ej, to był angielski, myślałem, że to jest Polak.
Wpisuję wszystko.
Jezus, o kurwa.
Teraz Igiplati, no.
<laughs>
Też jedynka.
Przepraszam. I'm sorry.
Przypuszczam.
Aha.
I'm sorry, ja się pomyliłem. Myślałem, że to jest polski.
Za niedługo, na następnej lekcji poprawa.
A mi się
Musicie to poprawić w jeden tydzień.
A.
Jak nie poprawicie, dostaniecie jedynkę na koniec. A, koniec lekcji, idźcie.
No zamknij mordę, teacher.
No chodźmy.
Zamknij mordę. Dobra, chodź, Mateo. Ech, to jest ten głupi nauczyciel, Boże.
Chodźmy. Co jest teraz?
Dobra, co teraz mamy? Polski, ale czekaj, teraz mamy obiad, więc... Teraz obiad, co nie?
No to chodźmy.
Czekaj.
No.
Dobra, to ja sobie idę. Bo ja moje jedzonko potrzebuję.
No tak samo.
O, tak.
No ja mam akurat przy
Ale się
Oczywiście moje
sobie.
spóźniłem.
ulubione i zgniłe. To wredny nauczyciel. Nieważne. Ciekawe.
No dobra.
Ale to wyszło, powiem wam.
No prawie nam, no tak. No. No dobrze nam poszło, bo dostaliśmy jedynkę.
No.
Więc spoko, bardzo... No.
Aha.
Dobra.
Zobaczę ten gówno.
Gdzie teraz ja mam tu lekcję?
Dobra.
A, znowu z tymi smarkaczami.
Dobra. Dobra, chodźmy już do tej sali. Która to sala? Polski piątka. Chodźmy, chodźmy.
Aha, to jest u góry chyba.
No, u góry gdzieś jest. To jest ósemka. What? Jak się...
Czekaj, sprawdźmy na dole, ja sprawdzę na dole.
Dobra.
Ej, szukacie piątki? W tej szkole nie ma piątki.
Aha.
Aha, a jest szóstka?
Jest szóstka, ale to sala od informatyki.
A, czyli siódemka.
No.
<clears throat>
Ty, ja mam wolno, dobra, jedę ze szkoły, z tymi.
Dobra, chodźmy. Czekaj, ja teraz...
Dobra.
Ej, dobra, teraz usiądę w pierwszej ławce, ryzyk fizyk, dobra. Znowu będzie gówno. Co jest? Ciąg dalszy nastąpi.